Uprzejmie, kto się stawił? Pani Dorota Stańczyk. Pani miejsce jest tutaj. Wnioskodawczyni do przewodniczącego Wojewódzkiej Komisji Wyborczej w Katowicach.
Tak jest, Andrzej Czaputa.
Stawił się. Proszę poczekać, ja zaraz wrócę. Stawił się przewodniczący Wojewódzkiej Komisji Wyborczej w Katowicach Andrzej Czaputa, radca prawny Józef Koczur.
W tym miejscu sąd jeszcze doręczy Pani odpowiedzi na protest wyborczy złożony przez uczestników postępowania. Zatem proszę.
Wnoszę o odroczenie tej rozprawy. Dostałam dwa pisma, w tym jedno ma 7 stron, z wieloma tezami w nich zawartymi się nie zgadzam i wymagają one ode mnie ustosunkowania się na piśmie.
Wnioskodawczyni oświadczenie głosu. Jakie jest stanowisko uczestnika postępowania?
Wysoki Sądzie, przewodniczącemu Wojewódzkiej Komisji Wyborczej zależy na możliwie szybkim wyjaśnieniu tej sprawy.
Sąd postanowił rozprawę odroczyć.
No, według mnie sprawa jest wygrana. No, jeśli sąd to spojrzy na to obiektywnie, no to nie może stwierdzić, że te wybory były transparentne, uczciwe i takie, jakie w państwie prawa być powinny, prawda? Jakimś cudem ten pierwszy rzekomo błędny protokół dostał się do PKW. Być może sędzia sędziemu, kolega koledze to MMS-em przesłał. Nie mam pojęcia. Na pewno nie było to drogą służbową wysłane. Może mamy system jakiś namiestnikowski, może mamy... Ja nie wiem, co my mamy, ja tylko wiem, co powinno być. To prawdziwym, patriotycznie nastawionym Polakom na pewno wolne wybory są potrzebne. To nie jest proces o 10 czy o 20 głosów, to jest proces o 130 tysięcy głosów ważnych, zaznaczam. Do porządku dziennego na tym przejść nie możemy, prawda? No bo za niedługo nam przed wyborami będą dawać wyniki.
Dowódcy drużyn do mnie! No, zaczynamy. 4:55 wychodzimy, zadania znacie. Rozdać broń i opaski. Pozycje wyjściowe bez zmian, Kolumb ubezpiecza. Tak jest. Wykonać. Tak jest.